Wprowadziła ponad 90 kilo narkotyków o wartości 4 miliony złotych.
Fakty 19.
Jestem tu, by chronić rodzinę. Opowiedz mi o raku. Nigdzie się nie wybieram.
Yellowstone. Dwa odcinki dziś o 20:50 w TVN.
Przed nami najbardziej oczekiwane muzyczne wydarzenie roku. Top of the Top Sopot Festival 2024. 4 dni sopockiej muzycznej gorączki. Największe przeboje, topowe gwiazdy, najlepsze wibracje. W Operze Leśnej wystąpią m.in. Kaja, Nosowska, Zalewski, Lady Pank, Kasia Kowalska, Ewa Bem, Edyta Bartosiewicz na 30-lecie płyty Sen, Sylwia Grzeszczak, Kaśka Sochacka, Urszula, Natalia Szreder, Wilki, Baranowski i wiele, wiele więcej. Top of the Top Sopot Festival 2024. Na żywo od 19 do 22 sierpnia w Operze Leśnej i w TVN. Nowa Toyota CHR w cenie już od 119 900 zł. Niemożliwe to dopiero początek.
Tydzień kuchni w Leroy. Co tydzień w klubie będzie coś wyjątkowego. Yes! Tylko do niedzieli rządzą kuchnię, bo zwracamy 200 zł za każdy wydany 1000 na meble, armaturę, zlewy, blaty i AGD. A teraz to raz, dwa, do Leroy.
Lidl. Najtańsze.
I to już po raz ósmy. Według Faktu spośród czterech badanych podmiotów koszyk 27 podstawowych produktów jest najtańszy w Lidlu. Biedronka droższa niż Lidl i to aż o 20%.
Tak to jest, jak już się ruszysz i jesteś poza domem, z Orange nic cię nie ominie. Najlepsza rozrywka z nielimitowanym internetem 5G, a do tego Samsung Galaxy A55 taniej aż o 50%. Zapraszam do salonów i na orange.pl. Orange tu jest.
Łap Tigera. Odpal loterię. Zgarnij Forda Mustanga Mach-E. Kup Tigera. Graj. Powtórz.
Powtórz. Dodatkowo kasa co godzinę. Tiger. Power is back.
Maretti są obficie przyprawione z jednej strony, a skoro smak odczuwamy językiem, to pojawia się pytanie, jak chcesz je zjeść? Przyprawami do góry, wtedy smak jest łagodniejszy, czy w dół dla większej intensywności? Bruschette Maretti. Dwie strony smaku, obie świetne.
Infekcja intymna? Działaj od razu. Gynoxin Optima usuwa objawy i leczy już w 3 dni. Gynoxin Uno leczy już jedną kapsułką. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Miesiąc kończy się, w Lidlu płacisz mniej. Kupujemy za pół ceny.
Kupuj, szalej, podaj dalej. Z kuponem Lidl Plus. Mięso mielone z łopatki za pół ceny 5,49 za opakowanie przy zakupie dwóch. Mleko UHT 2% Pilos za pół ceny. Tylko złoty 69 za opakowanie przy zakupie 6. Wszystkie konserwy rybne Mixe 170 gramów. Też za pół ceny przy zakupie dwóch. Na koniec miesiąca zakupy robię w Lidlu.
Warto zachować piękno natury. W trosce o nią przynieś stary telefon do recyklingu w T-Mobile, a nowy Samsung Galaxy S23 FE kupisz 1000 zł taniej.
Tydzień kuchni w Leroy. Co tydzień w klubie będzie coś wyjątkowego. Yes! Tylko do niedzieli rządzą kuchnię, bo zwracamy 200 zł za każdy wydany 1000 na meble, armaturę, zlewy, blaty i AGD. A teraz to raz, dwa, do Leroy.
Teraz w Agacie do 25 rat 0% ze spłatą od października albo 100 zł rabatu od razu za każdy wydany 1000 na wszystkie produkty. A dodatkowo ta rozkładana sofa już za 899 zł, a ten fotel tylko 659 zł.